Teraz przejdę do tematu, który może dla niektórych być już troszkę oklepany, może niektórzy mają dość tego tematu, ale ja twierdzę, iż należy cały czas o tym temacie przypominać, nie dać tej sprawie zapomnieć, bo jest to ważna społecznie sprawa i nie możemy odwracać od niej wzroku, bowiem chodzi o Sebastiana Majczaka, Sebastiana M., jak go tytułują media, który ukrywa się w Emiratach Arabskich przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Mam kilka artykułów związanych z nim. Nie planowałem kompletnie poruszania tematu jego na dzisiejszej transmisji, ale tak się złożyło, że gdzieś tam pojawiły się w przestrzeni publicznej nowe doniesienia i z tego właśnie powodu pozwolę przytoczyć najpierw artykuł, którego źródłem jest witryna dorzeczy.pl. Rodzina ofiar wypadku na A1 złożyła do prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez rodzinę i znajomych Sebastiana M. O zawiadomieniu, które trafiło do prokuratury okręgowej w Katowicach, poinformował w piątek w rozmowie ze stacją TVN24 ich pełnomocnik mecenas Łukasz Kowalski. Dotyczy ono możliwości popełnienia przestępstwa przez rodzinę, krąg osób, które są wokół Sebastiana M. Uzasadnieniem dla tego zawiadomienia jest pojawiająca się w przestrzeni publicznej informacja, że pan Sebastian M. dysponuje wraz ze swoją rodziną niemalże nieograniczonymi zasobami finansowymi. Ktoś finansował jego ucieczkę do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, jego pobyt jest już ponadroczny w tym kraju, ktoś finansuje pozwy, które są składane przeciwko internautom, powiedział adwokat. Jak wyjaśnił, z tego właśnie względu rodzina z pewną dozą zaciekawienia, skąd Sebastian M. dysponuje takimi środkami, poprosiła go o złożenie takiego zawiadomienia. Podkreślając, iż nie wie, w jaki sposób prokurator ustosunkuje się do sprawy, mecenas Kowalski wyraził przekonanie, że pojawiające się w przestrzeni i w opinii publicznej informacje o tym, jakim majątkiem dysponuje pan Sebastian M., powinny być wzięte pod lupę prokuratury. 16 września 2023 roku na autostradzie A1 na wysokości Sierosławia, powiat piotrkowski, województwo łódzkie, doszło do wypadku, w którym zginęła trzyosobowa rodzina wracająca z wakacji. BMW, które uczestniczyło w tragicznym zdarzeniu, poruszało się prędkością co najmniej 253 km na godzinę. Autem kierował Sebastian M., który ukrył się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. W czwartek przedstawiciele polskiej prokuratury rozmawiali z wysokim urzędnikiem Ministerstwa Sprawiedliwości Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Poinformował on stronę polską, że doszło do przesłuchania ściganego Sebastiana M. na okoliczności wskazane w treści wniosku o jego ekstradycję. Sebastian M. nie przyznał się do popełnienia czynu stawiającego podstawę wniosku, oświadczając, że podejmowane wobec niego działania przez polską prokuraturę są motywowane politycznie. Czytamy w komunikacie. Prokuratura Krajowa dodaje, że przesłuchanie wskazuje na formalne rozpoczęcie procedury ekstradycyjnej. W jego trakcie Sebastian M. miał zostać poinformowany o obowiązującym go zakazie opuszczenia terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
No tutaj bardzo zasadne są te wątpliwości rodziny co do tego, z jakich środków finansowany jest pobyt Sebastiana M., tak, no Sebastiana Majtczaka w Emiratach Arabskich. No jednakże jeśli się okaże, że nie wiem, pieniądze wysyła mu zamożny tatuś, czy tam, nie wiem, mama, czy ktoś inny, no to tak naprawdę czy to jest jakkolwiek nielegalne? No chyba nie. No chyba tutaj w takiej sytuacji nie jest niczym zakazanym przesyłanie pieniędzy, czy jakieś tam wykładanie pieniędzy na swojego syna, czego on by tam nie zrobił. Kolejna sprawa, że to jest bardzo zastanawiające jednak, czy ten Sebastian Majtczak siedzi w tych Emiratach Arabskich i kompletnie nic nie robi, leży cały dzień sobie gdzieś tam, nie wiem, na plażach, czy jeździ luksusowymi sportowymi autami, czy gdzie on się tam podziewa, czy może się tam zabrał za jakąś pracę, gdzieś się zatrudnił, co robi. Ciekawe jest to, bardzo, bardzo mnie gdzieś to tam zastanawia, może się niedługo dowiemy, no bo jednak życie w Emiratach Arabskich wiadomo, że nie jest tak drogie, jak w wyobraźni niektórych się maluje. Ja ostatnio gdzieś tam sprawdzałem ten temat, no i podobno w Emiratach żyjąc oszczędnie można żyć w miarę tanio. Ale no mimo wszystko, jednak on już bardzo długo tam przebywa. Zresztą otrzymał ten tymczasowy, tą kartę pobytu czy coś takiego, a jednym z warunków jej otrzymania często jest właśnie znalezienie miejsca zatrudnienia czy otworzenie jakiejś tam działalności, więc no możliwe, że on coś tam robi legalnego w tym kraju, się okaże. Mam nadzieję, że się okaże. Fajnie, gdyby to zostało sprostowane. No i a jeszcze fajniej, gdyby on w końcu został ściągnięty do Polski, bo niestety bardzo długo to trwa. Ja osobiście też nie do końca to trochę rozumiem, co kieruje głową takiego Sebastiana Majtczaka, bo nie oszukujmy się, opcje są dwie. Albo on w końcu zostanie ściągnięty do Polski i trafi przed polski wymiar sprawiedliwości, zostanie skazany i otrzyma wyrok, który i tak będzie musiał odsiedzieć, więc nie dość, że on otrzyma ten wyrok, pójdzie siedzieć, no to jeszcze straci ten czas z życia, który teraz marnuje, siedząc gdzieś tam w Dubaju, bo nie oszukujmy się, w Dubaju, może nie w Dubaju, ogólnie w Emiratach, tak? On no na pewno myślę, że on tam siedzi w dużym stresie mimo wszystko pod tym względem, że każdego dnia zastanawia się nad tym, czy on do Polski trafi, czy nie trafi, jaki wyrok otrzyma, co będzie dalej, więc to na pewno gdzieś tam jest wyniszczające psychicznie, więc totalnie nie wiem, co kieruje takim ukrywaniem się człowieka w innym kraju, z którego w każdej chwili może być i tak ściągnięty. No to znaczy w każdej chwili, no jeśli taka decyzja zapadnie, tak, nieprawomocna decyzja już zapadła, kwestia uprawomocnienia się i tyle.
No a druga opcja jest taka, że jakimś cudem go nie ściągną, no ale wtedy co? Całe życie będzie siedział w tych Emiratach i do Polski nie zjedzie, dopóki to się nie przedawni za ileś tam lat. No nie wiem, nie do końca jestem w stanie to zrozumieć, co takimi ludźmi kieruje, no ale ja generalnie nie jestem w stanie zrozumieć, co kieruje człowiekiem, który jedzie swoim pojazdem co najmniej 253 km na godzinę, tak, bo to już jest zabójcza prędkość, więc... No ale dobra, tutaj jest drugi artykuł, który jeszcze chciałbym wam przeczytać, czyli komunikat ze strony prokuratury, która poinformowała, że Sebastian M. prawdopodobnie zakwestionuje decyzję o dopuszczalności ekstradycji, co oznacza, że ta sprawa będzie dalej się ciągnęła, ciągnęła, ciągnęła i pewnie jej finału szybko nie poznamy. Rzecznik prokuratora generalnego, prokurator Anna Adamiak powiedziała, że można spodziewać się, iż podejrzany o spowodowanie śmiertelnego wypadku Sebastian M. i jego obrońca będą kwestionować decyzję sądu apelacyjnego w Dubaju, który stwierdził prawną dopuszczalność ekstradycji Majchrzaka do Polski. Po zakończeniu procedury sądowej to minister sprawiedliwości Zjednoczonych Emiratów Arabskich będzie podejmował końcową decyzję o tym, czy Sebastian M. zostanie przekazany do Polski. Minister Sprawiedliwości i prokurator generalny Adam Bodnar poinformował w piątek, że sąd apelacyjny w Dubaju stwierdził prawną dopuszczalność ekstradycji do Polski Sebastiana M. podejrzanego o spowodowanie śmiertelnego wypadku, w którym zginęła trzyosobowa rodzina. Decyzja nie jest prawomocna, ale oznacza znaczący postęp w staraniach o sprowadzenie go do Polski. Rzecznik prokuratury, prokurator Adamiak doprecyzowała podczas konferencji prasowej w sobotę, że według dubajskiego sądu nie istnieją żadne przeszkody prawne określone umową dwustronną o współpracy prawnej w sprawach karnych pomiędzy Polską a Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, a także przeszkody prawne określane w ustawodawstwie wewnętrznym tego państwa. Przypomniała, że decyzja ta może zostać zaskarżona. Spodziewamy się oczywiście, że pan podejrzany Sebastian M. i jego obrońca tę decyzję będą kwestionować. Przypomniała, że decyzja ta może zostać zaskarżona. Spodziewamy się oczywiście, że pan podejrzany Sebastian M. i jego obrońca tę decyzję będą kwestionować, oznajmiła. No i tutaj, dobra, to już nie jest jakoś tam ważne, co dalej w tym artykule, to jest obszerny artykuł, więc nie będę tego tematu jakoś tam mielił, bo już wielokrotnie o nim rozmawialiśmy, ale takim dodatkowym promyczkiem nadziei jest to, że na Wykopie dzisiaj widziałem, iż na lokalnych stronach informacyjnych w Emiratach Arabskich również pojawiły się jakieś artykuły na temat Majchrzaka, więc ta społeczność w Emiratach również ma świadomość, iż taka osoba tam przebywa, że spowodował taki śmiertelny wypadek, że tam próbuje uniknąć konsekwencji prawnych, więc możliwe, że taki ostracyzm, powiedzmy społeczny, medialny ze strony Emiratów Arabskich też może się przyczynić do tego, że rzeczywiście on niedługo do Polski trafi, co mam nadzieję, że tak się stanie.